Moi kochani, witajcie na kanale 𝐴𝑠𝑔𝑎𝑟𝑑𝐿𝑃𝑆, a dzisiaj będzie taki mini haul i opening dwóch paczek. Nie mogę się doczekać. A więc tak, najpierw wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam takie szafeczki na LPS-y, tam trzymam takie, bo te się nie mieszczą, taką szafeczkę. I jeszcze sobie takie dwie kupiłam, ale na razie nie mam na nie miejsca. To było na tyle z tego haulu. Bardzo mały, znaczy nie aż taki, bo trochę wydałam jednak hajsu. Mały, ale przydatny. A więc teraz paczuszki. Takie dwie paczuszki. W tej znajduje się pet shop, a w tej akcesoria. Więc najpierw zaczniemy od mniejszej. Wam, że się strasznie jaram, a więc no otwórzmy ją. Pozwólcie, że ją odpakuję poza kamerą trochę. I w ogóle to te dwie paczki przyszły mi w jednym dniu. I to jest mega fajne, bo nie musiałam na nie czekać jakoś bardzo długo, bo myślałam, że na tą kłódkę będę dłużej czekać, bo z zagranicy, ale jednak szybciej przyszło. I plus to jest <laughs> właśnie akurat w tym samym dniu, czyli dzisiaj. No, ale tak tylko to chciałam powiedzieć. Mój Boże. Mam nadzieję, że nic nie przecięłam. Dobra. Dobra, to już wszystko to mogę wywalić. Dobra, teraz to zawiniątko. Zamówiłam cztery akcesoria. Zamówiłam właśnie cztery akcesoria. Przepraszam, że się to powtórzyłam, ale no, trochę podekscytowana jestem. No, tutaj nic nie ma. Trochę łapki mi się trzęsą. Co? O mój Boże, to jest takie mini i takie słodkie. Jeszcze nigdy nie miałam takich akcesoriów do LPS-ów, ale już mi się mega podoba. Oj, jakiś brud. Ale już mi się mega <laughs> podobają. Ach. Nie mogę jedną ręką założyć. Ale cute! Dobra. Na razie to zdejmę i teraz zabieramy się za większą paczuszkę. No, ratuj.
Jeszcze już w paczuszce już nic nie ma, więc pozostaje tutaj taka ślicznotka. O mój Boże! Ona jest prześliczna. Mam małą, lekką główkę do tyłu, ale to mi nie przeszkadza. Jest oczywiście oryginalna. O mój Boże. O mój Boże. Jest praktycznie w stanie idealnym, tylko tutaj ma jakieś lekkie zabrudzenia, ale to się da się wyczyścić. Ale to da się wyczyścić. O, nie mogę nawet się wypowiedzieć. Ubiorę ją i to pokażę wam bardzo z tego tym wygląda. Ale ja dalej trochę nie dowierzam, że ją mam, bo jest taka śliczna. Ja nie mogę. Ale jest mega. O mój Boże. Okej, a więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku i dziękuję wam za oglądanie i wpadnijcie na mojego TikToka i Instagrama. Do zobaczonka.